Chcę, żeby mój Chorzów był bezpieczny.
Chcę, żeby mój Chorzów był uśmiechnięty.
Chciałbym, żeby mój Chorzów był przemyślany.
Chciałbym, aby mój Chorzów był oparty na dobrym brzmieniu.
Chciałbym, żeby mój Chorzów był czysty.
I wyremontowany.
Chciałbym, aby mój Chorzów był bardziej rozrywkowy.
Chciałbym, aby w moim Chorzowie było więcej imprez dla młodzieży.
Chciałabym, żeby Chorzów był przyjaznym miejscem dla studentów.
Chcę, żeby Chorzów był przyjazny dla obcokrajowców.
Chciałbym, żeby Chorzów miał się czym chwalić. Zresztą już ma.
To, czy Chorzów będzie taki, jak chcemy, zależy właśnie od nas. W tych wyborach to młodzi mają głos. Dlatego 7 kwietnia zmieńmy nasze miasto i idźmy na wybory!